Dziś zapraszam na film, na którym zobaczycie, jak ustalamy oś wrzeciona tokarki. O, mamy tokarkę małą, Einhell M T B trzy tysiące. Już chyba takich, jak to się mówi, nowych ciężko kupić. No i tak, najpierw przysuwamy sobie nóż, znaczy kieł. No i widzicie, specjalnie tak założyłem, żebyście zobaczyli, że nóż jest za nisko. No i co te wtedy zrobić? Trzeba po prostu wtedy wziąć, odkręcamy nóż, podkładamy podkładkę. Ja tutaj zaraz przykładowo podłożę. Tylko jeszcze przednią odkręcamy. Podkładamy podkładkę. No. No i już widzę, przy, przykręcamy. I już widać, że już mamy lepiej, ale jeszcze nam brakuje gdzieś z pół milimetra. Dobra. To teraz bierzemy drugą podkładkę, cieńszą. Odkręcamy. Najlepiej, żeby podkładki nie wystawały poza imak. Zaraz ktoś powie, a z tej strony się przecinaka nie montuje. A ja właśnie z tej strony montuję, bo mam taką potrzebę na film i ustalenie osi wrzeciona. I te ustalenie osi wrzeciona już możemy zapisać sobie później na stałe. I podjeżdżamy. No i teraz można powiedzieć, teoretycznie mamy dobrze. I teraz co musimy zrobić? Teraz odkręcamy ten nóż razem z tymi wszystkimi podkładkami. Tutaj mam akurat trochę równej płaszczyzny na tokarce, bo to nie niszczymy maszyny tym. I suwmiarką mierzymy, ile mamy do tej płaszczyzny, co leży nóż razem z podkładkami. No i w moim wypadku to jest dziesięć milimetrów. Dobrze. Teraz, żeby to ustawić dokładnie, mocujemy nóż już z drugiej strony we właściwej dla tokarki pozycji. Troszeczkę mogę go, go schować, bo wysunąłem go na potrzeby filmu troszeczkę więcej. Teraz przyłapałem. Cofamy, cofamy, cofamy. Jakbyście byli zainteresowani, to takie stalki mam dostępne na Allegro, a link jest pod filmem.
To są stalki oczywiście, te, te, te tu rozmawiamy, to są naostrzone. Niektórzy pewnie już wiedzą. O. Dobra. I teraz to, teraz przyłapiemy i tą drugą także. I teraz co robimy? Podjeżdżamy sobie blisko materiału. Ja na potrzeby filmu i na potrzeby nauki proponuję Wam zacząć toczenie od materiałów miękkich. To jest aluminium, ertalon, jakieś miękkie tworzywa. Jak Wam będzie wychodzić na miękkich, wtedy proponuję przejść na twarde. I teraz tak, włączamy silnik i włączamy obroty. Dobra, powstało coś teraz takiego. Zaraz Wam pokażę. Włączymy sobie na chwilę drugą kamerkę, nie włączona jest. O, powstał taki minimalny cypelek. I co wtedy zrobić? Wtedy tak, lek poluzować lekko tą przednią śrubę, dokręcić tą mocniej, a tą później dokręcić lekko szczuciem. I to już może pomóc, no bo to jest dosłownie jedna dziesiąta albo coś. No i zaraz pokażę Wam teraz, zobaczcie, tutaj jest ten, powstał taki mały cypelek na samym końcu. I on ma średnicę, nawet pewnie ciężko będzie zmierzyć, ale pewnie go widać. Około jednej dziesiątej, dwóch dziesiątych. Co wtedy zrobimy? Wtedy od, odkręca, luzujemy lekko śruby, nie, nie za bardzo, bo żeby się nóż nie przesunął. Odkręcamy i dokręcamy tą drugą mocniej. O. Myślę, że widać, widać, widać. O, tą drugą mocniej dokręcamy. A tą wtedy później dokręcamy, jak już ta jest mocno dokręcona. O. I teraz zrobimy to i zaraz jeszcze raz Wam pokażę. O tak. Luzujemy tą, dokręcamy tą drugą mocniej, a tą wtedy dokręcamy lżej. O. No i jeszcze raz spróbujemy przetoczyć.
Pokażę wam teraz, zobaczcie, tutaj jest ten, powstał taki mały cypelek na samym końcu. I on ma średnicę, nawet pewnie ciężko będzie zmierzyć, ale pewnie go widać. Około jednej dziesiątej, dwóch dziesiątych. Co wtedy zrobimy? Wtedy od, odkręca, luzujemy lekko śruby, nie, nie za bardzo, bo żeby się nóż nie przesunął. Odkręcamy i dokręcamy tą drugą mocniej. O. Myślę, że widać, widać, widać. O, tą drugą mocniej dokręcamy. A tą wtedy później dokręcamy, jak już ta jest mocno dokręcona. O. I teraz zrobimy to i zaraz jeszcze raz wam. Taka mała sztuczka, jak się już dłużej toczy, do tego wszystkiego samemu się dochodzi. No i dzięki temu się udało. To dokładnie wyszło. Widzicie? No i cała, cała sztuka ustawiania osi wrzeciona. Dziękuję.